Opublikowanie informacji w serwisie informacyjnym News jest bardzo proste. Trzeba się zalogować na własne konto od strony panelu administracyjnego, redakcyjnego. O, jesteśmy wewnątrz wirtualnej redakcji, mamy utwórz artykuł. Trzeba wykonać kilka czynności. Pierwsze, nadać tytuł. Ja piszę tak cokolwiek. Pamiętajmy, żeby tytuł był nie za długi i mniej więcej mówił, co jest w treści. Tutaj wprowadza się treść informacji. Ja, żeby nie przedłużać, skopiuję ją z wcześniej przygotowanego takiego w notatniku. Ctrl C, Ctrl wstaw, Ctrl V. Zobaczmy, czcionka jest 9-punktowa, to jest trochę za mała, więc lepiej jest, żeby zaznaczyć całość, Ctrl A i zmienić czcionkę na 12-punktową. Proszę zwrócić uwagę, że początek treści w informacji takiej powinien być potraktowany jako lead, który mówi, co jest wewnątrz, i taki lead oddziela się taką kreską tutaj więcej. Ta kreska zostanie zamieniona na napis czytaj więcej, przyłączający do całego tekstu. Trzecią rzecz, którą trzeba zrobić, przydzielić do kategorii news. Czwartą rzecz, którą trzeba zrobić, przydzielić do podkategorii jakiejś tematycznej. Tu mamy dodatkowe kategorie, na przykład jeżeli to będzie dotyczyło naszej szkoły, to Wilogdańsk. Można więcej również kategorii, podkategorii przyczepić do wielu, wielu innych. Tutaj wracamy do treści. Jeżeli chcemy, żeby pokazało się na stronie startowej dodatkowo, to klikamy na tym wyróżnione. I wtedy klikamy na zapisz. Jeżeli klikniemy tutaj albo na to, albo tutaj pokaż witrynę, to w osobnym zakładce pokaże nam się od frontonu serwis. Zobaczmy tutaj na stronie startowej pokazał się to, co żeśmy napisali. Czytaj więcej. Jeżeli by coś wyszło nie tak, to proponuję, jakbyś sobie nie poradziła, nie poradził z opublikowaniem swojej informacji, to po prostu wyłącz opublikowanie, nie opublikowano. Redaktor całości serwisu będzie to widział, ja to poprawię. Zapisz i zamknij.